Dzień dobry, witam serdecznie, kolejny odcinek. Eka, like, sub, Twitch, TV, jak link w opisie.
O, hej! Dawno nie grałem 9-6, zobaczymy, jak będzie.
O.
Jestem przy twojej klatce.
Będzie świetnie.
Zabieram ci windę.
Nie, nie rób tego.
<laughs>
Ty złodzieju wind, no naprawdę mi ukradłeś windę. No ty złodzieju, znajdź sobie windę swoją.
No nie no.
Kup własną windę, ja mam swoją. O, siema.
Pa, siema.
No i po co tu jedziesz, po co?
<laughs> Dla jajec. Nie wiem, no lepiej we dwóch.
To niezłe jajca.
Dobra.
No co, we dwójkę raźniej.
Ale teraz armia będzie.
No jeszcze jak. Ja już się tym zajmę.
No ja myślę, kurde.
Kurde.
Dawaj, dawaj. Co? Co masz? Dupa.
Jeszcze nic. Ale wszystko przede mną.
No, szukamy srebra, znajdziemy złoto.
No to jedziemy.
O.
Jedź drugą.
No, no, no.
Dobra, lecimy.
Dobra, jaką teraz taktykę mieć? Możemy iść z dwóch stron, że uciekają od ciebie i idą na mnie.
Ześlij windę. Nie no.
Dobra.
Trzeba po kolei ich zabijać.
Czy na chama? W sensie na dziko.
Zabijamy po kolei. I zmieniamy wszystkich.
No dobra. Niech ci będzie.
Naukowiec przed nami.
Tak? No to zaraz przyjrzę mu się w oczy.
Tak.
Imir, wiesz, coś smutne?
<laughs> Co
<laughs>
Przejdzie się...
tam się dzieje?
Oj, tyle było.
O. <laughs>
Dobra.
No to nieźle.
Spieszam.
Pa, otwieram tego.
Nie, nie otwieraj, po co?
Chciałabym przeżyć.
No dla beki w sumie.
Chciałabym przeżyć.
Jeszcze mam przez chwilę szał.
Manifestuję przeżycie. Manifestuję przeżycie.
No, manifestuję sobie.
Manifestuję przeżycie.
Nie, no dobra, i tak nikt na mnie patrzy, to
Manifestuję przeżycie.
Brawo sobie wymanifestowała.
uciekam stąd.
<laughs>
Jeju. Uleczasz?
Ta.
W środku jest Dawid.
To nie widziałem go, w sensie nie patrzył się na mnie.
Świetnie ci poszła ta manifestacja.
O.
No.
O kurde, dwie osoby.
<laughs> Ale nie zabił mnie, ale nie zabił mnie, więc chyba poszła.
Ej, ja dasz tarczę, dasz tarczę.
No ja.
Ale
A
Macie tarczę.
mam żyły.
w ogóle...
Nikogo tu nie ma.
A kto jest nieśmiałkiem? Który to nieśmiałek?
Sandwich.
Sandwich.
Nie wiem.
A, sandwich.
Kanapka.
Dzięki, sandwich, że mnie nie zabiłeś, że mnie oszczędziłeś, jak siedziałam tam w rogu i płakałam.
Gdzie? A ty nawet ci nie zauważyłem.
Bo w ogóle mnie... No wiem, wiem.
<laughs> Nawet na niego nie popatrzyłaś pewnie i on nawet
No nie
To tylko
cię nie widział.
spojrzałam na niego.
ja ja spojrzałem na tego.
O, Loki spojrzał.
Ja spojrzałem na sandwicha.
A to była w ogóle taka przykra sytuacja, bo zamknęli mi drzwi przed oczami, właśnie mi i Lokiemu, tak?
Nie no.
I komuś chyba jeszcze.
Tak.
I zamknęli nam drzwi i nagle Loki spojrzał sobie na nieśmiałka i się rozjuszył. I ja tak, aha, no co mogę zrobić?
Nie, nie, nie. Dawid zamknął nam drzwi, a ja tylko słyszę Imira mówiącego uciekaj. Więc zastanawiam się, ciekawe, o co chodzi. I patrzę, a tu
Kurde,
Nie ma,
nagle wy.
zamknął.
haha.
W zbrojowni jest ochroniarz.
No właśnie, my przez chwilę to słyszeliśmy, że coś tam było, że też się pytałeś, a on nie wiem. Coś tam było.
Tak, on powiedział nie wiem i zaczął uciekać, więc stwierdziłem, aha, coś się zbliża.
No, to było mega przykre.
O, znalazłem naukowca.
I nagle
Gdzie?
Klapka, który awczy.
A ja byłam
Jak ja spojrzę na
Chcesz
Gdzie?
ciebie.
między drzwiami, a nieśmiałkiem.
szafczącego zombiaka?
No, mogę mieć.
Przy wyjściu jednym z w lajcie.
A.
Przy windach już mówię. A, przy egza.
Dobra.
Jak słyszysz moje wycie, to przy tym.
No to krzycz.
Nie słyszę.
Łe,
Kogo krzyczysz?
Sorry.
O, słyszę chyba, jak cię rozpłakałeś się. O, sandwich, wszystko będzie dobrze, nie płacz.
Gdzie ty go słyszysz?
No jestem obok niego.
No.
A.
Eybi, zgubiłeś się.
Chodź, sandwich, idziemy, żebyś na kogoś popatrzył.
No nie wiem, cały czas idę.
Znajdziemy kogoś.
Dobra.
<laughs>
O, jestem.
A ty nie szedłeś razem z zombiakiem?
Ała, czemu go zabiłeś?
Nie, i mnie olał.
A co miałem zrobić?
No kurde, no poczekać, no przecież teraz go wskrzesić nie mogę.
Zostawić go!
<laughs> Sorry, nie wziąłem tego pod uwagę.
Wow. No wow.
O, cała rodzina zebrała się razem.
Zajebiście, zbierasz mnie kurde z drugiego końca mapy po to, żebym przyszedł i zobaczył martwego Quicka, dzięki.
<laughs> Nie, klapkę.
No, klapek.
A, to był klapek. A, no to martwego klapka. Zajebiście.
<laughs> No ale co, jakbym tak w realu do ciebie zadzwonił <laughs> z połowy Polski, że chodź, mam tu martwego klapka. Też byś
Mam
No to nie wiem, to
przyjechał.
martwego klapka.
pewnie pojechałeś do sklepu i kupiłeś klapka.
Boże.
O. A nie przyjechałbyś?
Dla klapka?
No.
Za 10 zł z bazarku?
<laughs> No.
O, słychać coś. Sandwich, popatrz, popatrz im w oczy, popatrz w oczy.
Już, no. Rage.
O, dupa, dupa!
A nie śmiałem.
No na dupę też popatrzyłem i rage taki wszedł.
Dobra, zmieniam. O, wow.
Idź, biegnij, biegnij, biegnij tam.
Chyba Delvex wyszedł.
Dobra.
Wow.
Chodźcie do przodu.
Jakubakę.
Zajebiście.
Goń go!
Do przodu.
No, Delvex wyszedł z serwera.
Czemu?
Mam.
No, bo go zabiłem.
Masz tu Jakubakę.
No, zmieniam go.
Interkom szybko! O! Interkom rozwaliłem. Nikt się tam nie ukryje.
Jest Imir jest w tym, w gate'cie B.
Aj, za późno.
Ale że imbir?
To jest specjalista MFO i w Heavy jest Badnikaro z bronią klasa D.
I wszedł na serwer, wow. Ja pierdolę.
I on ma pistolet tylko.
Aż mnie to denerwuje takie granie.
Ajajaj, Jakubałkę.
Delvexa.
Czekaj, to jest Imir?
Ale posłuchaj mnie. Wiesz co?
Jest?
No.
Co?
Jaku? Nos mnie swędzi.
A, to mogę ci go podrapać.
No, podrapać cię?
<laughs> No.
Czekaj. Kurczę,
Dobra, już drapię.
<laughs> Ale wy kurde w trójkę.
staram się, ale nie wiem. Jesteś za wysoki trochę, no.
Wszyscy ci pomagamy.
No
A ktoś jeszcze
No tak.
dziękuję, dziękuję.
gdzieś jest?
Cały rozwalony mam nos
Zobaczyłeś?
Badnikaro Heavy.
teraz, ale jest lepiej. Nie swędzi.
Jest jeszcze jeden ochroniarz, to jest Delvex i nie wiem, gdzie on jest.
A ja spróbuję go podejść z drugiej strony.
Oho.
Chodźcie do gate'a B ochrona.
Aj.
Znaczy ten MFO, MFO.
O, są ten.
Dobra.
To może gdzieś się ukryję, bo oni tu nie przyjdą w sumie, jak widzieli teraz nas.
Przyjdą.
No ale widzieli, że tu
Mówię, że przyjdą.
Stań tu!
jesteśmy.
O ścianę się oprzyj, o ścianę się oprzyj.
Są tu, są tu, są tu. Ale chyba będą się słyszeć, jak zobaczysz.
A no tak, a jak się robiło tego? Jak się ukrywało?
Prawym chyba.
Prawym, prawym na drzwi.
Nie działa mi. Chyba że na takie drzwi. Weź się cofnij.
Nie, no to drzwi też powinno działać, no.
Na ścianę też możesz robić.
No ściana też.
A.
A no?
Ale to nie... <laughs> Wow, obraził się, poszedł do kąta.
A ty musisz głupio wyglądać.
No, ale nikt ci nie
Do
Sandwich, to będzie
kazał iść do
konta, masz bana.
dobrze.
kąta.
Masz karę na komputer.
Sandwich.
No nie, no, tylko nie komputer.
Sandwich dostał karę i został.
Nie, tylko nie komputer.
Sandwich, gdy odłączono mu kabel od neta.
<laughs>
Ej, ja nie trzymam myszki, on sam to robi
Mama przyszła.
Oni chyba poszli do
teraz.
No tak.
A, wiecie?
No, chyba tak, bo nie słuchać już ich.
Ta.
Dobra, idziemy. Chodź, sandwich, już kara się skończyła, chodź.
Idę.
Podłączymy ci to Wi-Fi.
Jupi!
Ja urwę ci od internetu.
O ty!
Co ty, jesteś hardcorem?
Kurczybyku.
O, chyba będą jechać.
Ta, urwę ci od internetu. Odpal shielda.
Ale chyba nie jadą.
A podobno był drugi film, gdzie on do końca wszedł przez tą rurkę.
Kurczę, gdzie oni są?
Czy tam kabel.
To jest kabel od internetu.
Idziemy na dwór?
Jebi, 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 jebi. Odpal shielda.
Idziemy dotknąć trawę?
Albo może
Ej, mogę na windzie
Ebi, Ebi.
sprankowali.
też trzymać.
No tak, na windzie też.
Może teraz weszli B.
Oni kampią na dworze.
No, dawajcie z dwóch stron.
A, ktoś zginął.
No.
Najpewniej ochroniarz.
No to idę z...
No ale to podejdźcie tam o drugiej stronie, niech sandwich pójdzie, bo 096 jest dobry nawet na outside.
Albo... Dawajcie ich trzymamy hostage po prostu całą grę.
Znaczy ja teraz siedzę w windzie, no jak odpalą to no.
Nie no,
No i git. To znowu ktoś umarł.
Zobaczcie tam B, zobaczcie po prostu.
pojedź do nich. No, jesteśmy przy B, ale pojedź do nich.
I my tu czekamy.
Oni się sami
Dobra, dajcie
Ej, AB, odpal shielda.
wybijają?
14 sekund dajcie, dobra?
O, odpalić?
Shielda, shielda.
Proszę.
Dzięki.
Idziemy Loki?
O!
Zamknę tu drzwi.
Idziemy. Idziemy na zwiat.
Jadymy na...
Masz śmieszną twarz.
<laughs> Wow.
<laughs> Dziwny komplement.
<laughs> Masz świetną twarz.
<laughs> Okej.
Wow. Nie wiem, czy to był komplement.
Był! Ja idę z góry.
O.
Jeśli ktoś ci mówi, że masz śmieszną twarz, to chyba niedobrze.
I co tam z...
<laughs> To jest miłe.
Ja nie wiem.
A to znaczy, że sprawia, że się uśmiechasz. No.
Gdzie oni poleźli?
Chociaż w ten sposób jesteś
Ej, nikogo nie ma.
Oho, oho, na spawnie!
zabawny.
Na spawnie, na spawnie!
Oni się chyba team killują na spawnie.
A w czym? Ej, włączcie Warheada.
Chodź tu.
Wow, czy oni naprawdę siedzą
Włączcie Warheada.
Ale nie jest włączony.
na spawnie?
Gdzie oni są?
Siedzą na spawnie.
Ja pierdzielę, naprawdę.
Sandwich, chodź!
Jest na spawnie?
Ta.
Idziemy do windy?
Wow.
Może coś śmiesznego się stało, zobaczmy, podsłuchajmy.
O, o!
No, strzelają do ciebie.
No co ty nie powiesz?
To ja idę buziaka im
No weź,
165
dać w
Ej, wy jesteście na
HP.
rzuć na nich po
zamian.
powierzchni?
prostu i tyle.
Idź ich pobij.
No
Buziaczka im dam.
Weź sandwich się ten...
oni na respie kampią.
Weź sandwich się zdenerwuj.
Wy jesteście na powierzchni, czy co?
Tak, oni są na powierzchni.
No na powierzchni.
Ale czy nasi są jacyś?
No ja...
No tak, no. <laughs> No nasi, no.
Delvex apczy.
No masz Sandwicha i Lokiego.
A nie, porusza się, ej, Delvex się poruszył.
Edelwek żyje?
Ej, Delvex zniknął. Zobaczył mnie i zniknął.
Chyba nie, Alt F4.
No, a pewnie z serwera wyszedł, no.
No tak, wyszedł, teraz wszedł.
A nie, nie. A, wszedł znowu?
No nie, wszedł teraz, wszedł teraz.
O wow, ja pierdolę, naprawdę.
To zostało Badnikarów heavy.
To ja sobie zjem.
No. Wow, zajebisty ten Delvex.
Smacznego.
Nie ma problemu.
Specjalnie się dla niego zatrzymałem, żeby go zrespić i wyszedł z serwera, no.
<laughs>
No kurwa, tak to bym ciebie dogonił jako bałkę wtedy, jeszcze wcześniej.
To co, minusik albo ban?
Minusik.
A nawet nie mogę go zrespić, się specjalnie zatrzymałem.
Gdzie idziemy, Kuba?
O kurde, ej, zamknięte są gate'y.
Ej, chodźcie do ulepszarki.
Na pewno w
A
Ej, ktoś jedzie, ej!
ulepszarce siedzi.
Dawid też unknown cause of death.
Ej, ktoś tu jedzie. Migula, cicho.
Dawid też wylazł.
Jest klasa D.
A ty,
Gdzie?
Tu jest.
aha, a tu był jeszcze klapek. Klapka
On jest,
Ała, on
zastrzelili.
ma wziął 500.
500 złapał, wow!
On ma 500, on ma wszystko ogólnie, to jest Badnikaro, nie?
Nie, no on na coli biega i z 500.
Ale zużył 500, on zużył 500 już. Ale on zużył
Dobra.
A gdzie on jest?
500 już, to już nie ma.
Może go spotkam.
Heavy.
Jest heavy. Ma tego MGK.
No to ja idę do entrance.
On ma apteczkę jeszcze, uważajcie.
Czekam w klatce 939, może przebiegnie.
Dobra, ja poszukam ciała już do zjedzenia, bo mnie obił do 290 HP.
<laughs>
Żeby mieć jakiś zapas.
Ja wam powiem tak, nie wiem, kto mnie zabił, bo na spawnie leżały trzy ciała, z czego klapek był zastrzelony, a Delvex i Dawid mają napisane unknown cause of death. I nie ma tego ciała, które do mnie strzelało i które Sandwich zabił.
Badnikaro idzie, jest w entrance'ie.
Już?
Ja też jestem w
Wow.
Ta, bo on był obok.
entrance'ie, więc on może mnie spotkać. Myślicie, że czym by poszedł?
Gate'em B pójdzie.
Okej.
Mam 100 HP, umieram.
Wow.
Słyszałem strzały.
Jestem w GTA.
A ja nie wiem, gdzie jest gate B. Bo gate A to otwarte, co nie? Chodźmy do tego
No.
Prościutko od A.
zamkniętego.
Od A idziesz cały czas prosto.
Nie wiem, gdzie jest B.
Cały czas prosto od A, przecież ci mówię 3 razy już, no.
No.
O, znalazłam.
To nie jest trudne, sandwich. Poradzisz sobie iść prosto.
<laughs> Faktycznie dotarłem.
Sandwich się był na górze już? Nie byłeś na górze, sandwich?
No i tak już zamknęli.
Cześć, sandwich.
Byłem.
Ale on ucieknie i chyba będzie po grze.
Hejka.
Też nie wiem.
A czym on jest?
No był D.
No jak był D, to...
Chodź, sandwich, idziemy.
Hehe, jak dupa.
No tylko, że nie wiem, czy jak się zmieni w C, czy i tak nie będzie trzeba go zabić.
<laughs> Nie, znaczy nie wiem, jak to działa. Chyba nie.
Dobra, idę spróbować go zabić od razu na outside.
Bo ja nie wiem, od czego to liczy w ogóle.
Cześć, sam.
Od ilości, czy od procentu, od...
No od ilości, no 75%.
Ale 75% od czego?
O, zrespili się nowe CIA.
No widzę właśnie.
Chodźcie tu do mnie szybko.
Ej, od czego 75%?
Chodź, chodź, sandwich, chodź.
Od ilości CI-ów, no.
To nie wiem, od czego to jest procent.
No ale jak on jest sam, ucieknięty,
Dobra, idę.
No ale zrespiły się nowe.
to jakby to by liczyło?
No właśnie chyba liczę jako cel.
A przed jakby to by liczyło, to by mnie ciekawi. No.
Rage!
Jak to kurwa nie znaleziono
Rage!
Lecimy!
celu?
Reaguję, reaguję, reaguję.
A umieram, dobra. Ja mam dętkę.
Nie, cofaj.
Osłonię cię, osłonię cię!
Mam 26 KP.
Dawaj.
Wow, jeden hit. Jeszcze dwóch zabij, jeszcze dwóch.
Ale go kopło.
Ty go, dobrze, dobrze, w
O wow.
Ja
Dobra, koniec.
końcu.
pierdolę.
Leciał.
Teraz plaga nie żyje.
Delvex, kurwa!
<laughs>
Co?
No,
Delvex, kurwa!
Przestań wychodzić! Bo specjalnie się dla ciebie, kurwa, zatrzymałem, żeby cię zmienić w zombiaka, tak to bym dogonił Jakubałkę, ale specjalnie stwierdziłem, że zatrzymam się i zmienię zombiaka. I nie, ty wychodzisz, kurde, tak samo.
Eybi, dobrze, że nie słyszałeś, co się później działo.
Na outside stoi.
Bo ma wyjebane.
Na outside stoi, kurde.
Wyjebane.
Widzi 096, od razu wychodzi.
No bo nie, bo ty nie rozumiesz, Eybi, bo
Tak, nie dopadł mnie sandwich. Nie dopadł mnie sandwich.
No.
Delvex powiedział, że pokaże mi sztuczkę i pokazał mi sztuczkę.
Nie. O, tak, to no właśnie, to było tak, no.
Ta, o tym ochroniarzem też taką sztuczkę powiedział.
Monetka.
Tak? Serio?
Tak, tak.
Czekaj, z ochroniarzem?
Znaczy nie wiem, czy mówisz o tym samym, bo był ochroniarzem i mi pokazywał sztuczkę, że też wyszedł, więc nie wiem, czy o tym samym mówimy, nie?
Było dwóch SCP-ków, no. Nie, czy klasą D? Chyba klasą D wtedy byłem, bo mówię, o, monetkę podniosłem, ej, pokażę wam sztuczkę, bo monetki działają, nie?
Nie, to nie była ta runda.
No kurde, timingowo nie wyszło. Ale dostałem 8 na 10 od Imira, to co się liczy.
Świetnie.
Tak.
Zajebiście, ale nie wychodź kurwa z serwera, bo mnie już to denerwuje, naprawdę.
To jest gdzieś no złoty przycisk. Złoty przycisk, gdzie to finał
Powodzenia.
Dobra.
mam talent.
Nic tutaj nie ma, niestety. No nic, lecimy do ulepszarki. PC, VT, może tutaj coś będzie. Siema.
Yo.
A, to ty.
Aha, to ty. Wow.
Dobra. Znajdźmy tę ulepszarkę.
To.
R18, może karta będzie.
Ogólnie jak usunęli teraz kartę technika, ne, to lepiej jest lepszy na fajnie zamiast na tego.
Nie ma.
1 do 1 na początek.
Ja wiem.
No bo patrz, teraz ulepszysz tyle samo razy, ile potrzebujesz, bo skipujesz jeden progres.
A, w sumie racja, no dobra. Tutaj Foxy, hejeczka. Dobra. Git.
Yep.
Ulepszamy na adrenalinę i jazda. Jeszcze dwa razy fajna.
O, jakiś hejter tu jest, chodźcie.
Chyba ty.
<laughs>
Nie mam karty żadnej.
Czuję, że magnata.
masz na podłodze.
Też tak czuję.
No, zgadliście, Magnat, ale nie planuję was zabijać. A, wow, ale fajna karta
A, dobra, to idę.
Haha.
Batnikara. O, wow.
O kurde, no to świetnie.
O, o.
A, no nie.
Wow.
Co to za karta?
Albo psikus. Administratora.
Ej, pokażę ci sztuczkę, okej?
Kurwa no! O, ty jesteś za mną.
Dobra, chodź, nie narzekaj.
Nie wiem,
Mamy kartę do wyjścia już praktycznie. Ty uciekniesz ze mną i dostaniemy fajne rzeczy.
Super.
Plus jest taki, że dostaniesz tego akacza nowego, jak go ulepszymy.
Takiego akacza, no. A, to jest...
No to jest A7, nie?
O, przeżyliście, co jest?
Tak, przeżyliśmy.
W sensie tylko A7?
To kogo on tam zabrał do tego?
A7, bo jest chujowe.
Nie, jest śmieszne właśnie.
Mam zieloną.
Nie, dla mnie jest chujowe.
Uciekłem właśnie od Łazarza.
Możesz dać po prostu no to...
Ejka.
Hejka. Chodź, Imir.
Emil ma... A czy ten,
Chodź, Imir, bo tam są
Kto?
Jakubałka ma broń, Jakubałka ma broń, Jakubałka ma broń!
niebezpiecznie jest.
O, dobra, no i klasa.
Tam jest niebezpiecznie. O kurczę.
Wiesz.
Ja mam tylko kartę, ja mam tylko kartę. Zostaw mnie.
Mogę się uleczyć, dziękuję.
Ej, oddaj, oddaj, ja nie mam HP też. A chyba moje jest ważniejsze.
Ale ja ci dam, chodź.
Daj, no.
Masz.
Te cukierki gówniane, co nic nie dały.
O, wow, uff.
Zdążyłem, o Boże.
Dobrze.
Świat jest szary.
Nie, moja apteczka.
Dobra, uciekamy w drugą, w drugą, w drugą, w drugą, w drugą.
Mam 60 AP.
O nie, on nie pojechał!
Strollował, strollował, strollował.
Solował, no mamy przejebane.
Czuję tutaj, uważaj. Kieruj się moim głosem.
Dobra. Dobra. Nie zadziałało!
Nie dostał.
Nie zadziałało! Nie wiem, czy mi przeżył. Chyba nie. Dobra. Kurde, naprawdę? Zajebiście. Wow, wszystko pozamykane, no. No nie dało się lepiej. No nie, no. Wow, ale dramat.
By...
O, wow.
No nikt, no jak już to
Klapek ma.
Ja pierdolę.
GBN chyba miał.
No i Klapek właśnie, tak jak Jakubałka powiedział, no faktycznie.
Ale co?
No bo kurwa Klapek ciągle awczy, no zobacz Klapka.
Zobacz sobie kamerkę,
On całe
A.
Aha, on wleciała w ścianę, okej.
nagrywki awczy, no to jest trochę chujowe, nie?
No
No, droga
W
ja
ta.
sensie wywalone bym w to miał w momencie,
zaczekałem się na...
No dekontaminacja.
gdyby on był jakimś dekiem czy coś, no ale teraz Wicher ma strollowaną gierkę całą.
Droga ta.
Dobra, biegniemy.
No i druga sprawa, że tylko Klapek ma dostęp do remote admina w tym
Szukamy wyjścia?
No,
No właśnie, nie?
momencie.
szukamy nieśmiałka.
To jest w ogóle, no, nie.
Czemu nie śmiałka?
No to trzeba przeprowadzić egzekucję publiczną numer 1.
O nie, no uciekłam! Specjalnie 2 godziny uciekałam.
Jest.
No nie, dobra, opowiadam ci
Na admin SCP-ków w grze komputerowej.
Delvex.
W grze
historię, jak będę biec sobie.
A, no to tak,
komputerowej SCP.
Dobra,
na SCP
Tak,
No i
i tak będę
oczywiście.
tego
dobrze.
bawić później czy później, więc może pogadamy sobie i tak, a tu nie mam karty, mogę sobie pobiegać w kółko, mogę sobie pobiegać.
zły, to zły posąg, co jak się mruga, to on się rusza. No, to trzeba nie mrugać i ten.
Okej, tak wygra
No halo, gdzie jesteś? No gdzie jesteś?
Widział i ciśnie.
No
Wicher.
No.
gdzie jesteś? No gdzie jesteś? No, no pobiegajmy sobie, no pobiegajmy, no proszę, lubię
To jest w sumie śmieszne.
A, ten uciekł.
biegać, proszę, pobiegajmy.
O, i 7 kul ma.
Proszę, pobiegajmy.
No, żeby nie miał apteczki.
Kim ty w ogóle jesteś, Wicher?
Wicher
O.
No ile
załatwią!
No dobra, no musisz mnie zabić tak czy
można?
Zabij!
siak, no pewnie się odrodzi.
Zabij!
O.
Jest!
No ale ten tam teraz będzie siedział, to też kurde.
No i Badnikaro został, ale on ten, ale...
Wygląda tam macie.
Ale on
Już sobie kola na
Znaczy, ale
awczy na inny sposób.
respa.
plus jest taki, że wiemy, że Klapek jest AFK, a Wicher raczej będzie dead.
Kole na respa przygotował.
Ja wiem, no ma fula.
No ale to Badnikaro.
A ta, no Badnikaro już miał kolę przygotowaną.
Nie, nie chodzi już o to, że Badnikara. Jak my się zrespimy, to Wicher jest solo, będzie na 5-6 graczy, nie?
No.
Będzie miał duży problem, szczególnie z tym MG-kiem.
Ale nie no. Zabijmy Badnikara.
A wiecie, co jest w tym wszystkim najgorsze? Że klapka będzie trzeba załatwić, będzie trzeba pójść do jego klatki i go załatwić.
No.
A to nie jest problem.
No ale
No niby nie, ale
Szkoda, że w lajcie nie jest jak wcześniej.
marnowanie amunicji, no.
I
Klapek up.
Jakie
I
czasu, czasu.
marnowanie amunicji?
czasu też.
Chłop.
Bardziej mi chodzi o czas.
No to
A czas to pieniądz.
No, to prawda.
No.
nie jest marnowanie czasu, tylko po prostu jak już zostanie jako jedyny, to go zabijemy i tyle.
No da, no tylko, że to trochę zajmie, żeby znaleźć wichra tyle razy, ile on będzie w ziemię wchodził.
No ale...
To będzie czasochłonne.
Chyba że będziemy chaosami.
No to i tak będziemy musieli go załatwić, jak będziemy chaosami.
No właśnie.
Ej, chyba chaosami będziemy, no bo tyle
No to i
No to i tak
bogów i ochroniarzy
tak musimy go
będzie trzeba
zginęło.
zabić!
załatwić. Co z tego sandwich?
No tak, ale w inny sposób.
W jaki inny sposób?
No i zajebi.
No już nieważne, jestem kapitanem, kapitanem jestem, nie kłóćcie się ze mną.
Co ty gadasz? No.
No.
Oddaj Imirowi nową broń.
Dobra, to ja
Nie, już strzelałem, już
Daj.
proponuję, wiecie co? Proponuję tak.
strzelałem. No, dzięki Loki.
Pójdźmy od razu do klapka go zabić, to dostaniemy tikety i będziemy mieli
Ja ci chciałem dać, ale w momencie, w którym chciałem ci dać, to umarłeś na Tesli.
Wiem, słyszałem.
Za kłótnię z kapitanem egzekucja.
Myślałem, że Tesla ma cooldowna, jak się używa jako no, tego, jako komputerek.
Kto jest szefem?
Dokładnie, popieram.
Ja jestem szefem.
Wykrzyknik plan zawsze jest
Oczywiście.
O, sandwich, szefie
plan.
Na pewno.
sandwich.
Witaj,
Ja jestem
Siema.
Szymon.
szefem.
Szef wszystkich szefów ze Szczecina.
Ała.
O, ty nie, no ty Imir...
Wicher, współczuję ci ogólnie, że ci klapek
Folgujesz sobie, Imir, folgujesz sobie.
O nie.
Weźcie go zabijcie.
No dopiero wyszłam.
Nie.
Weźcie go.
Dopiero się zrespiłam, Michał, dopiero się zrespiłam, przed chwilą mnie zabiłeś.
Ja idę po klapusie.
<laughs>
Imir, folgujesz sobie.
O.
Klapka, po klapka. Teraz
Tylko poszło.
No, przykro mi, Wicher, no miałeś przewaloną gierkę.
po klapka.
Klapek jest mrugaczem i jabłkiem.
U plagi, u siebie w klatce jest.
Mrugacz.
Aż się w gips.
Klapek jest u siebie w klatce, flothar.
Kto jest klapkiem? Kto jest klapkiem?
Wiemy, o co ci chodzi.
Ej, Jakubałka, powiedz Imirowi, że pcha się w gips.
Tak, tak. No ile razy możesz na tej Tesli umierać?
Dobra.
Straciłem więcej HP-ków od sojuszników niż SCP-ków, jestem pod wrażeniem.
Tak.
Imir.
No czyli klasyk ogólnie.
Na Tesli umarł.
Tutaj.
A.
O, chodź.
A no to wiedzcie
Dobra, już mamy klatkę.
Właśnie masz ammo wystarczająco?
wszyscy, że Imir pcha się w gips.
Raczej nie.
Tu jest broń druga, weź sobie. Na wszelki wypadek. Poczekaj z tą windą, kurwa mać.
Poczekaj z tą windą, kurwa mać!
Pojechała.
Ja pierdolę.
A, nie dogadamy się.
To sandwich pojechał.
Sandwich tak lubi.
Wow, mam jeden ammo.
Wow.
Tym. No dobra. Chyba odpali żarówkę. Dobra, rozładuję broń, żeby mieć jedno ammo więcej. Jest bez shielda.
To ja mam jeszcze granat, no. Nic nie widzę. O.
Chodź.
No i...
Dobra.
No.
Bum, bum.
Czyli z tego, o.
Wow.
Łatwo.
To ostatnia, tak?
Widzimy się...
Czy jeszcze jakaś?
Nie no, laszcie i go. Widzimy się w kolejnej rundzie.
Aha, no dobra.
Dobra.
O wow, gówno.
Świetnie. Widzisz się Loki na Discordzie.
Mam nadzieję, że mnie SCP zastrzeli tym karabinem.
Widzisz się Loki na Discordzie.
No jak zwykle. Zły guzik tak zwany.
Przedklapek? Nie. A nie, czy gra.
O.
Czekaj! A idę po ammo w sumie. Więcej ammo.
O, siema.
Chyba.
Cześć, Wicher.
Opła.
Tam ktoś jest? A może być scepek. Tutaj nie. 173 jest, zestrał się w heavy. W jego śladach. Pojechał do lighta.
Okej.
Jadę za nim. Dobra, nie garbię się, nie garbię, no. Lecimy. Tędy. Weźmy sobie cuksy. No. Czemu nie mogę? A, nie mogę wziąć, bo mam pełne kół. Sens. Bez mojego ulubionego cukierka. Ale i tak nie jest źle. O. Stało się. A, jeszcze chyba plaga. A! Nieważne, nie było tematu. Szybko poszło. Widzimy się na respie po prostu. Na to respik. Lecimy.
No, siema.
Jazda.
Legenda mówi, że zobaczę ten karabin w swoich rękach nowy.
No muszą być klipy, no.
Oho.
Nie mogę odpuścić klipów od Wixy. Wixa robi najlepsze klipy.
Siema, elo.
Dobra, idziemy, bo nikt nie idzie.
Dobra.
A, dzięki.
<laughs>
No, on stał obok windy generalnie.
<laughs> No nie stał obok windy, bo czekaliśmy z 10 sekund.
Łatwo.
Nie no, nie będę klipów na streamie pokazywał, bo to jest ekskluzyw na odcinki.
O, co za karabin był?
Pierdzielam.
Mamy plagę tutaj.
Siemanko.
Na sułkę go
Witcher, ale
Plaga tu jest.
Ej, zostałem uleczony i dalej działa.
masz fajne tekstury, ci powiem.
O, też.
Mrugacz po lewej, mrugacz po lewej.
Aj, chyba ktoś postrzelał po plecach.
Chyba tak.
Uwaga, uwaga, uwaga!
Słuchajcie, flagę, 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 bo on ożywia.
Aj, dobra, dostał granat pod nogi.
Dobrze.
Panie Karol leży. No i klasa! Drugi granat wybuchł.
Jeszcze dawajcie go, dawajcie go.
No i kurde, stał na granacie tak o.
Dawaj go, go, go.
Klapek to widzę top dzisiaj. Klapek sobie stoi na granacie, drugi potem jeszcze pod nim wybucha.
Ale go i tak dogonimy zaraz.
Ewidentnie szybko pójdzie. A, to gówno sobie wziąłeś?
Napierdalamy go. Tak, wziąłem sobie to.
A nieźle. O, kolka. No i teraz nie weźmiesz.
Chodź tu kole. Bierzcie, bierzcie.
Aj, kurde, no Dawid!
Po co mi?
No cóż, Eybi.
Złodzieju! Dawid złodziej.
Po co mi, jak muszę recoil zmienić, żeby mrugacza zabić łatwiej?
O, i na tyle ci się ta kola przydała, Dawid.
Granat? No. No.
Zajebiście. Wziął ją?
Czekaj, ammo? Ammo może?
Oho, słyszę sranie.
Ta, jest.
Zabrał tę kolę.
Jest w...
Wypił, kurde. Weź pluj teraz! Pluj!
<laughs> Musisz mu krew upuścić, krew mu upuść, krew mu upuść.
Dawaj kolę! No, dawaj kolę!
Chuju.
Oddaj kolę!
Eybi, nie oddam nigdy!
Mrugacz entrance
Oddaj!
Moja!
Oddawaj kolę! Tyle też się przydała!
Jutro, jutro!
Jutro! Kurwa, nie ma jutra.
Jest entrance już ekstra.
Też słyszę.
Też słyszę.
Idę w kierunku srania.
<laughs> Idę w kierunku
Jak to brzmi w ogóle?
Nie, właśnie miałem mówić, że nigdy nie spodziewałem się, że wypowiem taką sentencję grając wesela.
<laughs>
Idę w kierunku srania.
Idę w kierunku osoby dezynfekującej.
Idę w kierunku potężnej defekacji.
<laughs>
Exit, jest exit, jest exicie.
O kurde, dostałem hita. Teraz zginę. W którym exicie?
Lewy. Lewy od strony entrance.
I tu.
Uciek jest heavy.
Mam go, mam go, mam go.
Kurde.
Mam mało ammo, muszę odnowić.
Kurwica.
Gdzieś tu w heavy jest, kurczę. Ale mi z oczu zniknął. Mam go, mam go. Przy mikrohidzie.
Ja zbieram OP item, uwaga.
Ucieka, przy zbrojowni był.
Przy mikrohidzie mówicie? Słyszę was, idę do niego.
Co?
Aj!
Nie.
O.
No.
Kurde bela.
Widzisz, by ci się nie przydała jednak ta kola.
Oj, jeszcze jakby mi się przydała.
Nie no, Jakubałka porobi.
No 1000 KP to nie jest aż tak
No.
Może zrobić, może zrobić.
źle. Ej, co ogarniczat, co ogarniczat?
Karabiną spierdala, czy nie? Nie, o kurwa.
Co takiego napisaliście?
Może jednak nie. No jednak nie.
Kurwa, próbowałem 600 HP.
Najgorzej.
Myślałem, że mam mniej.
No.
Myślałem, że mam mniej.
Dobra, kończymy odcinek. Elo.